I jak miejsce?
Kurde, ale jest dzisiaj magia, bo jest szron.
Cześć. Jest mega blady świt. Przyjechałam z Magdą nad jeziorkę, nad słynny mostek nad jeziorką, który w województwie mazowieckim znany jest oczywiście wszystkim fotografom. Jest zimno jak nie wiem co, jest chyba z minus pięć stopni, total minus sześć, totalnie wszystko pokryte szronem, ale wschód słońca.
Minus sześć.
Mamy drabinę, mamy drabinę ze sobą, będziemy robić zdjęcia z drabiny, ale wschód słońca szykuje się przepiękny. Byłam tutaj wiele razy, ale mimo wszystko takiego światła to jeszcze nie miałam. Zobaczcie, z tamtej strony to wygląda w ten sposób. No, niebo jak niebo, rozświetlone, ale tą stronę coś obłędnego. I te wszystkie drzewa, zobaczcie, one są pokryte takim, jak to się nazywa, szać, nie? Magda jest tutaj dzisiaj nad tym miejscu ze mną pierwszy raz, nie zna tej okolicy. Tutaj są dwa moje ulubione drzewa, one są uschnięte, nigdy nie mają liści, te po prawej. Tam dalej jest mostek, a tutaj są kolejne drzewa i one też bardzo ładnie się prezentują. I ja w ogóle proponuję, żeby zacząć już tu robić zdjęcia. Zapomniałam stopki do aparatu, więc nie mam szans dzisiaj robienia zdjęć ze statywu. Trochę mnie to wkurzyło, ale z drugiej strony to jest dobra okazja do przetestowania, jak pracuje ten aparat na bardzo wysokich I S O. Jak wiecie, ja kocham I S O sto, więc dla mnie to jest naprawdę ból głowy I S O tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Masakra. No ale, jak powiedziałam, z drugiej strony jest to okazja, żeby sprawdzić, czy może jednak da się robić na takim wysokim I S O. Zobaczcie, jak wygląda tutaj okolica w tym świetle. Oczywiście ono za chwilę się będzie zmieniało, za chwilę jego już nie będzie takiego. Ja dzięki temu też będę mogła wejść na wyższe I S O, ale mimo wszystko w tej chwili ten świat tutaj wygląda błędnie. Roślinki?
Roślinki weźmiemy.
No ja też zrobiłam roślinki. Pięknie wyglądają, jak są pokryte tym szronem.
Pogoda robi się coraz lepsza. Już zamiast tysiąc dwieście pięćdziesiąt I S O używam tysiąc, a teraz już przestawiłam i będę używała osiemset. Słońce wychodzi zza horyzontu w mgnieniu oka. Co prawda na razie nie ma chmur na niebie żadnych, ale liczę, że jednak jakieś się pojawią. Idę teraz już w stronę mostku, tego słynnego drewnianego, jeziorkowego mostku. Trzeba się dobrze ustawić na sam wschód słońca. Ale to, co chciałam powiedzieć jeszcze, to że w tym miejscu robiłam zdjęcia wiele, wiele razy. Znam to miejsce bardzo dobrze. I za każdym razem wychodzą mi tutaj zupełnie inne zdjęcia. Niby te same drzewa, ta sama rzeczka, ta sama okolica, a jednak jak przychodzi co do czego, to zdjęcia za każdym razem są inne. Co ja mogę powiedzieć poza tym, że jest niesamowicie? Już chyba piętnasty raz dzisiaj to mówię, ale naprawdę jest wyjątkowo. I ze względu na to, że jest wschód słońca, i ze względu na to, że jest szron. Nie ma śniegu, nie ma mgły niestety, chociaż jest drugi plan zamglony, ale to jest raczej taka niska przejrzystość powietrza, aniżeli mgła. Może jak słońce wyjdzie, to ta wilgoć, która jest w powietrzu, jeszcze opadnie i utworzy się coś w rodzaju mgły. To byłoby super, ale sam fakt, że jest to zamglenie, też bardzo dużo daje. Ta strona w tej chwili prezentuje się... No co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć, kiedy to jest takie niesamowite? A tu mostek, do mostku jeszcze dojdę. Ale na razie ta część.
Tu normalnie jest konkurencja. Po prostu się biją o mostek.
No i zaraz biją, zaraz biją.
Miałam chwilę przerwy w nagrywaniu, ponieważ pogoda, światło zmieniało się tak szybko, że nie nadążałam z robieniem zdjęć. A miejsce jest, no, ono nie jest obłędne, mi po prostu brak słów na to, żeby powiedzieć, jak fenomenalne jest to zdjęcie, to miejsce dzisiaj przy tych warunkach. W tej chwili słońce już jest dosyć wysoko, ale nadal jeszcze jest na trawach ten szron, trochę się już roztapia. Ja tutaj chodziłam z jednej strony tego mostku na drugą stronę mostku, z jednej z dołu, z góry robiłam zdjęcia, z drabiny, bez drabiny. Dzisiejszy dzień to jest taki dzień, o jakim się marzy na zdjęcia. I wschód słońca, i szron, i pojawiły się mgły na wodzie. Co prawda głównie na wodzie, na, tak tutaj na terenie malutko, ale na wodzie nadal są. A fajne też było to, że to powietrze dzisiaj nie jest takie przejrzyste, czyli jest zamglo-, czyli tylko zamglone. Czyli ten drugi plan jest no taki, wiecie, nierozmyty, ale taki jakby, no właśnie, taki zamglony, co ja tu kombinuję dużo. No po prostu jest zamglony.
Ta okolica wygląda nie jak zimowa sceneria, ponieważ no śniegu nie ma, ale te wszystkie rośliny pokryte szadzią, bo to chyba szadź się nazywa, robią piorunujące wrażenie. Tutaj jest jakiś staw. Normalnie tego stawu tutaj nie ma, albo jest takie malutkie tylko oczko, z tego co pamiętam. W tej chwili ten poziom wody już też nie jest najwyższy. Już sporo opadł, bo tam przy rzeczce widziałam, że jest, są ślady po tym, jak wysoki on był, ale mimo wszystko jest to jeziorko i tak większe niż to, które tutaj było, które zastałam tutaj latem. Bardzo dobrze to wygląda. Ale powiem wam, że pachnie dziwnie. Troszkę taką zgnilizną czy coś. Tam jest drugie takie mniejsze, zaraz tam też podejdę. No i moja ulubiona sosna. Parę zdjęć już jej dzisiaj zrobiłam, ale na pewno jeszcze parę zrobię.
Ustawię się tak, żeby drzewo zasłaniało mi w dużej mierze słońce, żeby nie świeciło mi prosto w obiektyw. Znaczy, tak będzie świeciło w obiektyw, ale częściowo je przysłoni. Mocno się odbija w wodzie to słońce, więc też nie wiem, czy to będzie, czy to nie będzie czasem przepalone w tych miejscach, ale takie bliki, trochę czasami jak są takie bliki, to można sobie pozwolić na takie przepalenia. Na którą stronę nie skieruję obiektywu, to znajduję jakiś fajny motyw. Oczywiście pod słońce zdjęcia są super, ale w drugą stronę ze słońcem dają z kolei przepiękne kolory. Mimo że to słońce poranne, takie wczesnoporanne już się skończyło, to nadal jest to takie miękkie, ciepłe, trochę zimowe jeszcze słońce. Być może, że to przez ten szron, który jest na roślinach, daje takie złudzenie, że to słońce jest zimowe. Może ono jest już wiosenne, ale wygląda to z tym szronem na roślinach bardzo dobrze. To miejsce tutaj ma tą zaletę, że to jest miejsce wielu kadrów. Wspominałam o tym, że są takie miejsca, gdzie przychodzi się i mimo że samo miejsce wydaje się bardzo ładne, to tak naprawdę fotograficznie można tam zrobić jedno, dwa, trzy ujęcia. Oczywiście każda pora roku czy mm, jakieś specyficzne warunki atmosferyczne też zmieniają sytuację, ale w danym momencie, jak się przychodzi, to można zrobić no, kilka dosłownie ujęć. Natomiast tutaj sytuacja jest dokładnie odwrotna. To jest jedno miejsce tysiąca kadrów. Tutaj wystarczy przejść pięć metrów w prawo, pięć metrów w lewo i już są nowe krajobrazy. Chyba to wynika z tego, że jest duża, bardzo duża łąka porośnięta różnymi drzewami, które nie są zbite ze sobą. To znaczy są takie grupki drzew, ale są też pojedyncze drzewa. Są takie, które mają liście, w sezonie oczywiście. Takie, które są uschnięte albo na wpół uschnięte, więc jest wybór. Lekko pofalowany jest też ten teren. No, powiedzmy sobie, że to z tym pofalowaniem trochę przesadziłam, ale rzeczywiście są takie miejsca, które są położone nieco wyżej.
Moim zdaniem warto jest robić kadry w kilku, a nawet kilkunastu wersjach. I nie chodzi mi tylko o czas naświetlania, o trójkąt ekspozycji w takim ogólnym sensie. Bardziej myślę o tym, że o kadrze, że czasami przesunięcie obiektywu dosłownie kawałeczek w bok powoduje diametralną zmianę. Czasami uniesienie go wyżej, niżej albo pod innym kątem ustawienie powoduje, że inaczej pada światło, co innego jest dookoła, inne proporcje się tworzą. I takie drobne rzeczy, mimo że wydawałoby się, że to nie ma zasadniczego znaczenia, potrafi stworzyć zupełnie, ale to kompletnie inny obraz i ten kadr zaczyna wyglądać na interesujący, albo może też być po prostu zwyczajny. Dlatego ja zawsze robię, jeżeli coś mi się tak spodoba, to robię kilka, kilkanaście wersji tego zdjęcia, po to, żeby potem na dużym monitorze sobie wybrać. To jest niesamowite, że o tej porze ciągle jest szron na roślinach. Cały ten krajobraz dzisiaj tutaj jest trochę taki bajkowy. Zrobiło się już mocno ciepło, a jest cały czas ten szron na roślinach. I on robi takie wrażenie. Świat jest zupełnie inny. Wyobraźcie sobie, że nie ma zielonej trawy, nie ma żółtej trawy, tylko wszystkie te rośliny są białe. I nie chodzi o to, że są pokryte śniegiem, tylko po prostu są białe. Igły na drzewach są białe, w sensie na tych iglakach. Trawa jest biała, liście są białe. Zupełnie inny świat to jest. I pewnie dlatego tak mnie dzisiaj to wszystko zachwyca, bo jest to coś zupełnie innego. Coś, czego się nie spodziewałam.
Tutaj sytuacja z drzewem bardzo mi się spodobała. Nie tylko dlatego, że drzewo przesłania mi słońce, ale dookoła niebo jest super fajnie rozświetlone. To niebo też ma ładny bardzo kolor w, tą, w tym kierunku, bo ono nie jest takie bardzo błękitne. Ono jest takie trochę szarawe i świetnie to wygląda. Ale podoba mi się też to, że tutaj na pierwszym planie są krzaki, które zazwyczaj, <laughs> wiadomo, na zdjęciach przeszkadzają, bo zasłaniają dojście do głównego motywu zdjęcia i często ciężko jest coś fajnego sfotografować. Natomiast dzisiaj one nie dość, że są pozbawione całkowicie liści, to jeszcze nie są takimi żółtymi zdechlaczkami, tylko są pokryte szronem, tymi igiełkami. Ra- a są poniżej tego drzewa, więc występują na tle cieni, więc ładnie będą się wybijały. Super układ, super światło. Jeszcze tutaj sobie woda płynie, może jeszcze z tej strony spróbuję zrobić drugi kadr, żeby trochę było widać wody. Zaraz zobaczę. Robiłam jakiś czas temu, to znaczy pół godziny temu chyba, no może godzinę, zdjęcia tutaj pod mostkiem i wtedy były tutaj super piękne mgły. Nie nagrałam wówczas niczego tutaj, bo się strasznie spieszyłam, żeby zdążyć to sfotografować, bo światło zmieniało się dosłownie z minuty na minutę. Teraz tutaj, gdzie chodzę, zobaczcie, tu jest taka trawa. Ona jest była cała przemarznięta. W tej chwili, jak idę, to ona się tak zapada pod nogą. Jeszcze godzinę temu to było twarde jak skała dosłownie. Można było potem chodzić, no i było całe białe oczywiście.
Zbieramy się już do domu. Skończyłyśmy zdjęcia tutaj. Dzisiejszy dzień był,
Świetny.
był naprawdę świetny. Cała ta okolica pokryta szronem, wschód słońca, a potem jeszcze odrobina mgły. No czego można więcej sobie życzyć przy takich zdjęciach?
No na pewno dzisiejszy dzień był świetny pod względem plenerowym w tym roku.
Ja myślałam, że tego szronu to będzie, bo gdzieś tam się spodziewałam, wiedziałam, że jest y, dzień ciepło, w nocy zimno, ale spodziewałam się, że jego będzie taka ilość, jak jest teraz. Czyli, że jest zielono, gdzieś tam żółte jakieś trawy wystają i po wierzchu trochę jakiegoś szronu. Dokładnie tak jak teraz. A się okazało, że cała okolica była biała.
Posypana cukrem pudrem. No na pewno dzisiejszy dzień był zdecydowanie lepszy niż wczorajszy, bo wczoraj byłam na wschodzie słońca, też był szron, ale nie było takiego mrozu, więc jakby nie było takiego efektu spektakularnego. No naprawdę jest super. Super dzisiejszy, dzisiejsze wyjście jest super, no po prostu. No ja nie wiem, co mam powiedzieć, bo mnie zatkało dzisiaj, jak tu przyjechałyśmy i...
Był lekki szok był, jak przyjechałyśmy. Nie wiem, czy ja w ogóle cokolwiek sensownego dzisiaj nagrałam, ponieważ może się okazać, że jakieś takie głupoty wygadywałam zupełne, ale byłam tak podekscytowana tym, co tutaj się dzieje, to ta okolica... Słuchajcie, ja znam tą okolicę, ja tu byłam nie raz, a mimo to ona mi się wydawała, no, spektakularna.
Znaczy ja jestem pierwszy raz, ale byłam pod dużym wrażeniem. Naprawdę dojście do rzeczki bezproblemowe, rozległe tereny, przestrzeń. To jest coś, co ja akurat lubię i ten mostek cały klimatyczny, no naprawdę to, to robi. Być może zdjęcia będą monotematyczne w tym sensie, że tutaj na niedużym terenie robiłyśmy te zdjęcia, ale to światło, które malowało, było dzisiaj bardzo też takie dynamiczne. Rano było zupełnie inne, teraz jest zupełnie inne i nawet na tym mostku było widać, jak te kolory się zmieniają i to zupełnie inaczej wyglądało.
Mhm. Tak, i to, że ta, ten szron był, potem zanikał, to też było fajne, bo najpierw wszystko było takie zupełnie białe, a potem zaczęły wychodzić spod niego kolory. Więc nie tylko zmieniało się światło, ale też zmieniała się ziemia. Więc te dwa elementy ze sobą pracowały.
Brakowało królowej śniegu, ale czekamy na wiosnę. <laughs>
Tak, a teraz jedziemy do domu, bo jesteśmy już strasznie zmęczone, bo musiałyśmy wstać o czwartej rano, żeby tutaj przyjechać. Więc jesteśmy zmęczone, ale jedziemy do domu na śniadanie, na kawę, trochę odpoczynku. No i edytujemy zdjęcia, wyście je już widzieli, jak zwykle. My oczywiście dopiero jedziemy je obejrzeć. I do następnego razu.
Zachęcamy do lajkowania.
Komentowania
Możecie nam postawić kawę. Na pewno dzisiaj na jednej się nie skończy.
się przyda. To prawda, dzisiejsze niewyspanie trzeba czymś uratować.
<laughs> Dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia.
Na razie, pa!
Pa!